Dzień dobry moi drodzy, w 52 dniu na szlaku Łuku Karpat. Dzisiaj przede mną 45 km. No jeszcze 35 km mi zostało. Wstałem o godzinie 4:30, wyszedłem o 5:00, jest godzina 8. Więc dobrze się składa, powinienem zrobić te wszystkie kilometry dzisiejsze, a jutro już będę przekraczał granicę ukraińsko-polską i idę do Przemyśla po kartę do telefonu. Duplikat. Pora się zbierać w drogę. Przed chwilą spotkałem tutaj pieska, którego nakarmiłem. Nie zjadł wszystkiego, ale tą puszkę zostawiam z tymi. No, może jakiś piesek sobie jeszcze zje. Jeszcze 35 km. Ciekawe, co się dzisiaj zdarzy. Jestem ciekawy. Pewnie coś na pewno. Pewnie coś na pewno. Ale tu zaczyna się robić pięknie. Jedzie autobus! Jedzie! Auto też! Ogólnie to musicie przyznać, że to jest bardzo ładnie. Zaczyna się troszkę równiej robić, ale to przez to, że idę na Medykę. Moi drodzy, idę na Medykę, czyli będzie troszkę równie, ale później schodzę na południe do Ustrzyk Dolnych. O, kogoś na cmentarzu chowają z flagami ukraińskimi. Widzę moją dalszą drogę. Widzę ją. Znaczy się... O, widzę ją znowu. Idę cały czas prosto. Auto! Idę tam cały czas prosto, idealnie na wprost, tam gdzie jest ta górka. Tam na wprost, tam jest taka droga przy niej, ale przez tą górkę muszę przejść do następnego miasta, które jest tam wysoko. I tam się udaje. Pora ruszyć najgorszą drogą, jaka chyba istnieje, <laughs> czyli kamienista. Teraz taką drogą będę się poruszał przez dłuższy czas. I to właśnie przez to stopy mnie bolą. Przez takie kamienie. <laughs> Nie wiem, ile już kilometrów zrobiłem, ale jeszcze spokojnie, tak. Można powiedzieć, że jeszcze 38 <laughs> kilometrów. Już w sumie przynajmniej mniej niż 40. Jakoś dziwnie płasko się zrobiło. No jeszcze są górki, to jeszcze są Karpaty, ale końcówka. Muszę do tej Medyki dotrzeć. Jak dotrę do Medyki, to wtedy wracam bardziej w góry. <laughs> Dziwne uczucie. Po 52 dniach jest płasko. <laughs> Znaczy tak dziwnie.
Dziwnie, bardzo dziwnie. <laughs> Ja, no nic, muszę do tamtego miasteczka dotrzeć. A później tam dalej, za te góry chyba. No i tam później na lewo na Medykę będzie i Przemyśl z powrotem. Jutro będę w Polsce. Już jutro w Polsce, będę jutro przekraczał granicę. Fajnie. Fajnie. Fajnie, fajnie. Fajnie. Chwila odpoczynku. Jest już 13 km, powinien być 15. I jeszcze robię odpoczynek, ale potrzebuję. Powinien być 15 km, a jest 13 km. No i też odpoczywam, robię sobie chwilę przerwy, muszę coś zjeść, dokończyć to śniadanie, które nie dokończyłem. Dać trochę nogą odpocząć, zdjąć te skarpetki i chwilę odpoczywać. O. Pomimo tego, że nogi są w takim stanie, jakim są, to się nie poddaję. Idę dalej. Trzeba, muszę iść dalej. Muszę dać radę po prostu. No ile mi zostało? Z 25 dni gdzieś około. To końcówka już jest. No już ponad 2/3 mam zrobione. Więc nie ma co się poddawać. No, szybko to minęło. Bardzo szybko to minęło. Tak wyglądają moje nogi. <laughs> Masakra. Lewa w lepszym stanie, no ale prawa to jest jakaś masakra. Co tam się dzieje? I co? Jakoś to będzie. Nie ma co się poddawać. Człowiek ze wszystkiego wyjdzie jak chce. No, wy też się nie poddawajcie. Jak macie coś do zrobienia, to uwierzcie w siebie po prostu. Nie ma, że boli. Ból to tylko jest w głowie. Wam się zdaje, że was boli. <laughs> A mnie boli. <laughs> Ja odpoczywam. Aj. Zaraz jestem w mieście, już będzie lepsza droga, bo tu jest ta kamienista. Ciężko się idzie taką drogą. Bardzo się ciężko idzie. Kamienie irytują. Przez to właśnie przez takie kamienie mam teraz ze stopami, co mam.
Dzisiaj jest dzień lenia. Zrobiłem już 21 km, więc jeszcze mi zostało 21 km. Tak przynajmniej minimum. Jest godzina 12:30. Odpoczywam pół godziny. Muszę dać odpocząć nogom, bo droga, która tutaj jest, jest znowu drogą taką tragiczną. Szedłem przez miasto, ale nie wiem, przeszedłem może 2 km normalnie po normalnym asfalcie. Się znowu kamienie zaczęły. Już idę tymi kamieniami 2 km. Mnie nogi bolą. No poza tym robię zupkę chińską amino. No. 312 kalorii w jednej porcji. Ciekawe. No i co? No, siedzę, odpoczywam i tyle. I w sumie tyle. <laughs> Muszę jeszcze zaraz bandaże od nowa zawinąć na nogi i mogę iść. Niech nogi na razie odpoczywają. Jest dobrze. A jak moje nogi bolą? Bolą. Ale bandaż zawinę, będzie ok. Niech się robi jedzenie. Hehe, zupka. Tak wygląda mój odpoczynek. Nogi wywalone, niech się wietrzą i można sobie siedzieć. W sumie to prawie leżę. Na maksa mnie irytują już te <laughs> kamienie. Tak mi się ciężko po tym chodzi. Staram się tego unikać, ale czasami po prostu to nie wychodzi. Jeszcze kawał drogi przede mną. No dzisiaj mnie czeka sporo. Chciałbym jak najwięcej dzisiaj zrobić, żeby jutro mieć troszkę luźniejszy dzień. Pola, same pola. Górki też są, ale nie są jakieś takie duże. Nie, nie, nie. Same pola. Ale ciężko się, <laughs> bardzo się ciężko chodzi. No po prostu już nie wytrzymuję na tych kamieniach. Stopy mnie mega bolą, a same kamienie. Do tej miejscowości jakoś naokoło, na północ, jak najdalej. Później w lewo na Polskę i na południe. Niestety, medyka. Rozmawiałem z żołnierzami, których wcześniej spotkałem. To mi sami powiedzieli, że to jest tutaj najbliższe miejsce do przekroczenia granicy. I no idę tam. Pytali, czy mnie nie podwieźć. Powiedziałem, nie dziękuję. Przejdę się. Masakra. No, przejdę się. Przejdę się, przejdę się, przejdę się. Jeszcze ileś kilometrów, ale się przejdę. Po drodze mam sklep. Idę na lody. Jak będzie otwarty sklep. Nareszcie asfalt! <laughs> Ale fajnie! Patrzcie, cywilizacja!
Cywilizacja! <laughs> Ale fajne uczucie. Ale jest dobrze w końcu wejść na asfalt. Jezu! Ała! To bolało. Nareszcie. Masakra. Oby jak najdłużej. Ja chcę już tak do granicy. Masakra, mi stopy bolą. A jeszcze przede mną 640 kilometrów? Nie, mniej. 620 kilometrów gdzieś, albo 630 do końca szlaku Łuku Karpat. Masakra. Ała! To bolało. Naprawdę to bolało. Dotarłem do miasta. Już jest 40 kilometr. A pokazuje mi, że jeszcze mam 10 przejść, <laughs> więc będzie dzisiaj 50 kilometrów, jak dojdę. Jak nie, no to nie. Trudno. Ale nie wiem, idę na razie przed siebie. Nie wiem, ile jeszcze wytrzymam. Ale mam nadzieję, że jeszcze trochę wytrzymam. Chcę jak najdalej dojść, tak żeby jutro było jak najmniej. Przynajmniej te 5 km chciałbym jeszcze zrobić, żeby jutro było jak najmniej. Żeby dostać się jak najszybciej oczywiście do Przemyśla, bo nie wiem na granicy, ile będę stał. Raczej jak idę pieszo, no to za długo nie będę stał. Ale wiecie, lepiej dmuchać na zimne. Powoli robi się zachód, jest godzina 18:20. <laughs> A ja jeszcze idę od samego rana do samego wieczora. O, jestem już mega zmęczony, ale byłem w sklepie, kupiłem lody, kupiłem kiełbasę na wieczór, jakiś ostry sos. <laughs> Nie wiem, czy to dobry pomysł z tym ostrym sosem, go spróbowałem. No jest ostry. I co jeszcze? Chyba tyle. Jakieś dwie bułki, które zjadłem, żeby się jeszcze najeść teraz. Żeby dostać może trochę energii. Picie mam, wodę, resztkę wody jeszcze mam. Picie, kole jeszcze <laughs> mam z wczoraj, więc mam. Napój energetyczny, już go nie będę pił, bo jest za późno. Muszę dzisiaj zasnąć, chociaż raczej zasnąłbym nawet po energetyku, bo 40 km robi swoje. No i jutro będę w Przemyślu starał się przedłużyć mój paczkomat, moją paczkę, żeby jeszcze tam z 2-3 dni postało. Tam ile tam będę szedł, nawet nie wiem. Ale jutro, no dzisiaj nie nastawiam budzika. O której wstanę, to wstanę. I dlatego dzisiaj tak przyspieszam, <laughs> żeby móc sobie wstać, o której tam chcę. Przejdę granicę, dojdę do Przemyśla i wszystko będzie ok i cacy. Dobra, trzeba iść, bo jeszcze z 18:20 jeszcze mam 10 km.
No, pora ruszać w tamtą stronę. Tam gdzieś tam idę, w tamtą stronę gdzieś idę. Dobrze, na razie jest asfalt. Znaczy na razie, mam nadzieję, że cały czas będzie. Zostało mi jeszcze 8 km, ale za 6 km znalazłem chyba fajną miejscówkę do spania, więc chyba tam się udam. Zresztą zobaczę, jak tam nic nie będzie ciekawego, to pójdę oczywiście te 2 km dalej. Raczej to już dzisiaj różnicy nie zrobi i tak, i tak będę szedł już po zmroku. Więc no dzisiaj 52 dzień. Jutro w 53 dniu wchodzę do Polski. Nareszcie do Polski. Nie wiem, czemu tak się cieszę. Może będę mógł pogadać po polsku, dlatego. <laughs> No nic, no do zobaczenia. Widzimy się jutro. No to cześć.